Proszę Państwa, zanim udamy się na krótką przerwę, trochę ją skrócimy i mam dla Państwa jeszcze jedną prezentację swoją. Będzie to generalnie wstęp do tego, co będziemy robić w projekcie Geotermia, nie, Ciepłownia Przyszłości, Odkryj Geotermię. Prezes Białczak powiedział Państwu o głównych założeniach, natomiast ja chcę powiedzieć o rzeczy, która mnie osobiście bardzo cieszy i powiedzieć o rzeczy, którą ja sobie nad wyraz cenię, a mianowicie o warsztatach, które będziemy organizować dla, dla Państwa. Generalnie, generalnie w projekcie przewidzieliśmy warsztaty praktyczne. Przewidzieliśmy cztery warsztaty praktyczne w czterech lokalizacjach Polski. Cieszę się, ponieważ pracując z Państwem przy projektach geotermalnych jako pracownik Geotermii Polskiej spotykam się z różnymi zdaniami, z różnymi problemami, z różnymi wyzwaniami. Tu dzisiaj padło to słowo. Oczywiście staramy się sprostać, ale wiele tych wyzwań, wiele tych wyzwań rozwiązujemy, tworząc dialog techniczny między nami, partnerami. Czasem się oczywiście nie zgadzamy, czasem mamy inne wizje, natomiast niemniej jednak ten kontakt po to, żeby budować kompetencje i, i, i nić porozumienia do tego, żeby nowe projekty powstawały, jest dla nas bardzo istotny. Dlaczego, dlaczego te warsztaty są tak ważne i są jedną z głównych części naszego projektu oprócz, oprócz tych akcji uświadamiających, takich bardziej, powiedziałbym, prospołecznych, po to, żeby budować w szerszej skali wizerunek geotermii? Dlatego, że będziemy chcieli mówić o czterech aspektach. Będziemy chcieli powiedzieć o aspektach prawnych i przygotowaniu do inwestycji. Będziemy chcieli powiedzieć o geologii, wiertnictwie, ciepłownictwie, po to, żebyście Państwo mieli kompleksową wiedzę na temat tego, jak swoje przyszłe projekty geotermalne realizować. Będą to cztery warsztaty w czterech lokalizacjach Polski. Każdy z nich będzie trwać e, trzy dni. Pierwszy dzień, generalnie taki dzień zapoznawczy poświęcony aktualnej ogólnej tematyce z zakresu geotermii. Będziemy Państwu aktualizować dane, informacje na temat realizowanych projektów geotermalnych. Tutaj te, które są zarówno będą bliskie tej lokalizacji, w której się znaj- będziemy znajdować, ale też innych na terenie całego naszego kraju. Będzie też sesja networkingowa, matchmakingowa, po to, żebyśmy się lepiej poznali. Każdy mógł powiedzieć o swoich problemach, wyzwaniach, jakie ma cele i plany na, dla siebie, dla organizacji, dla samorządu, który reprezentuje czy którym zarządza. I będziemy chcieli też wymieniać się doświadczeniami i pomagać wspólnie sobie i budować taką kulturę, budować, powiedziałbym, społeczność ciepłownictwa geotermalnego, po to, żebyśmy mogli po prostu się wspierać jako branża i wspierać jako, jako zespół ludzi, specjalistów, którzy będą z tą materią docelowo obcować. Dzień drugi to cztery warsztaty tematyczne prowadzone przez ekspertów z zakresu geologii, ciepłownictwa, wiertnictwa. Yy, tak na dobrą sprawę chcemy Państwa podzielić na cztery piętnastoosobowe grupy, myślę maksymalnie, po to, żebyśmy, żebyście Państwo mogli pozyskać jak najszerszą wiedzę, żebyście Państwo mogli zapytać ekspertów, żebyście Państwo czuli się komfortowo, ale żebyście też Państwo przeszli jakby całość, całość naszego cyklu. Będziemy mówić o planowaniu inwestycji, konstrukcji otworów, technologii wiercenia, koncesji, projektowaniu, horyzontach wodonośnych, tak oczywiście w skrócie, pewnej instalacji naziemnej, jak ją projektować, jak eksploatować, jak zarządzać taką ciepłownią, o eksploatacji złoża i oczywiście o pieniądzach, bo bez tego jest trochę mało o tych pieniądzach, w sensie mówimy oczywiście i Narodowy Fundusz tutaj i ministerstwo wspiera różne e, projekty i są, są, są na to fundusze, ale tak na dobrą sprawę jest to bardzo ważny aspekt przy planowaniu inwestycji, potem eksploatacji i funkcjonowaniu ciepłowni. I dzień trzeci, dwie wizyty studyjne. Myślę, że dla wszystkich wyjazd na wiertnię i możliwość zobaczenia procesu wiercenia z bliska. Jeszcze oczywiście będą takie możliwości. To chcemy Państwa zabrać na, na plac i pokazać, jak w ogóle wygląda, jak w ogóle wyglądał to, co ma, to, co widzimy w tle, czyli, czyli urządzenie wiertnicze i jak odbywa się proces wiercenia. A oprócz tego wizyta w ciepłowni geotermalnej, gdzie będziecie mogli Państwo, funkcjonującej ciepłowni geotermalnej, gdzie będziecie Państwo mogli zobaczyć cały układ w, tak na dobrą sprawę w, w pracy i w dostarczaniu ciepła do mieszkańców. Już teraz, tak jak było powiedziane, zapraszamy na dwie strony internetowe. Generalnie na stronę pierwszą odkryj, geo, odkryj geotermię kropka p l i geotermia polska kropka p l. Na stronie odkryj geotermię kropka p l będziecie Państwo mogli uzyskać informacje na temat tych warsztatów. One się pojawią niedługo. Będziecie też Państwo mieli aktualne informacje na temat projektu, działań, które prowadzimy. I zapraszam do siebie do kontaktu. Macie Państwo moją, moją wizytówkę, mój adres mailowy, numer telefonu. Jeżeli będziecie mieć pytania, to serdecznie zapraszam. Oczywiście prezentacje będą wszystkie i też moje udostępnione po konferencji, dlatego myślę, że warto skorzystać.